Dzień dobry, dziękuję bardzo za zaproszenie. Zostałam pozbawiona mojej prezentacji, a bez prezentacji człowiek z Akademii Górniczo-Hutniczej się gubi. Mogę tutaj? Proszę się nie martwić, ja nie będę Państwu mówiła o jakichś strasznych nanotechnologiach. Ja jestem po prostu socjologiem, który, e, którego los rzucił w e, ramy uczelni technicznej. E, tam pracuję w Centrum e-Learningu. Zajmujemy się udzielaniem wsparcia dla pracowników e, dydaktycznych, dla akademików, ale także dla studentów, e, dla wszystkich tych, którzy chcą wdrażać nowe technologie, e, czy w ogóle technologie komunikacyjne w kształceniu, w edukacji, tak aby uczyć trochę lepiej. Chciałabym dzisiaj Państwu opowiedzieć o e-portfolio. Tak wbrew temu, co mówiła Lidka, to nie do końca tylko technologia i świetnie będzie pasowało do tego, co Państwo robicie. Zaczynamy od mm, czegoś zupełnie z innej beczki. Wszyscy jesteśmy troszkę kolekcjonerami, prawda? Każdy sobie coś tam zbiera. Monety, znaczki, kartki pocztowe. Niektórzy zbierają bilety. Niektórzy też zbierają efekty swojej lub cudzej pracy, dowody na czyjeś umiejętności, kompetencje, zdolności. Dawniej zbieraliśmy to w sposób analogowy, w szufladzie mamy pewnie swoje świadectwa i stare paszporty, prawda? Natomiast w tej chwili zbieramy te elementy w formie cyfrowej. Mamy przecież skaner, możemy zrobić dowolne zdjęcie aparatem cyfrowym i szybciutko zapisać je na dysku. Na dysku przenośnym, na swoim własnym komputerze i mieć do niego dostęp właściwie z dowolnego miejsca i w dowolnym czasie. Czy ten cyfrowy element, bilet P K P, przy pomocy którego dostałam się dzisiaj tutaj do Państwa, jest dowodem moich umiejętności? Czy on dowodzi, że ja jestem tutaj z Państwem i mówię pan, Państwu o e-portfolio? Jeśli zachowam go na moim dysku, no będzie ewidentnie dowodem tego, że byłam w Warszawie. Co jednak powie o moich umiejętnościach jako e, prelegenta, trenera, nauczyciela? Tutaj można do, dopisać sobie jeszcze wiele innych ról, które można pełnić. Zamiast tego możemy pokazać swoje cyfrowe e-portfolio, które jest także zbiorem dowodów, cyfrowych elementów, niemniej jednak nieco bardziej ukierunkowanych na to, w jaki sposób chcemy siebie lub instytucję, którą będziemy przedstawiać, zaprezentować. W tym przykładzie zobaczycie Państwo różne cyfrowe artefakty. Bilet chyba się tam nie znajdzie, ale pokażę Państwu, jak działa ten mechanizm tworzenia e-portfolio.
Co bowiem w e-portfolio może się znaleźć? Tak jak rozmawiamy tutaj od wczesnych godzin rannych o rozwoju, o tym, w jaki sposób będziemy planować swoje doskonalenie się, w e-portfolio możemy to wszystko pokazać i zaprezentować. Bowiem możemy w nim pokazać te dowody, które świadczą o tym, że już coś umiemy, potrafimy coś zrobić, już coś osiągnęliśmy. Bardzo ważnym elementem jest możliwość zaprezentowania tego, nad czym pracujemy, bo każdy chce pokazać, że się rozwija, że nad czymś pracuje, jest aktywny. No i wreszcie trzecim elementem, który może pojawić się w e-portfolio, jest to, co planujemy. Jakie mamy marzenia, co chcielibyśmy jeszcze zrealizować. To też wiele o nas powie. Do czego zatem może służyć e-portfolio? Przede wszystkim możemy na najbardziej podstawowym poziomie wreszcie uporządkować wszystkie nasze prace. Na pewno zdarzyło się Państwu w panice poszukiwać tego krótkiego artykułu, który był taki świetny, ale właśnie nam zginął, a przydałby się właśnie w tym momencie, bo moglibyśmy go wykorzystać. Albo to świetne zdjęcie, które zrobiliśmy i mogłoby tak wspaniale zilustrować naszą prezentację, no ale nie wiemy, gdzie jest. Na bardzo pozio- podstawowym poziomie portfolio może służyć po prostu uporządkowaniu, archiwizacji e, rzeczy, nad którymi pracujemy, których jesteśmy autorem bądź współautorem. Niemniej jednak e-portfolio może służyć również innym celom. Jednym z nich może być prezentacja siebie czy swojej instytucji. Można stworzyć takie kompetencyjne portfolio, w którym pokażemy, co potrafimy, kim jesteśmy, na przykład w kontekście zawodowym. Podczas tworzenia e-portfolio możemy również skupić się na refleksji, na tym, dlaczego dana, dane zdarzenie, dane doświadczenie jest dla nas istotne, co z niego dowiedzieliśmy się i dlaczego umieszczamy je właśnie w tym zestawie naszych umiejętności publikowanych cyfrowo. No i wreszcie czwarta, czwarty cel, do, dla którego możemy stworzyć e-portfolio, ściśle związany z tym, że jest to system internetowy, system, który pozwala na przechowywanie i publikowanie treści w sieci, to możliwość łączenia się z różnymi osobami, z innymi serwisami, z całym cyfrowym światem, którym, z którym jesteśmy na co dzień za pan brat. Wróćmy zatem do tego przykładu. Zobaczcie Państwo, co w takim e-portfolio może się znaleźć. Mamy zatem cyfrowe artefakty. Niektórzy mówią na to dowody, dowody na przykład na uczenie się. W zależności od kontekstu ta nazwa będzie, będzie różna.
Tutaj zamieściłam kilka takich przykładów. W prawym rogu widzicie Państwo mapę myśli, która została stworzona podczas jakichś warsztatów, podczas wspólnej pracy grupowej. O czym ona świadczy? No, może ona świadczyć o tym, że poznałam tą metodę pracy, wiem, jak może ona wspierać na przykład tworzenie notatek, ale też jak może wspierać pracę grupową. Zamieszczam ją w moim portfolio wraz z komentarzem, aby pokazać, jak pracuję z mapami myśli. Mogę umieścić film. Tutaj w tym przypadku jest to nagranie wystąpienia konferencyjnego. Dużo łatwiej będzie Państwu określić, jakim jestem szkoleniowcem, jak mówię, czy w ogóle można zrozumieć coś z tego, co Państwu próbuję przekazać, kiedy będzie można zobaczyć to, te, właściwy przykład tej mojej wypowiedzi. Tutaj w przypadku, w tym przypadku jest to link do, do konferencji, w której były nagrania prezentacji. Jest lista moich publikacji, jest także blog Centrum e-Learningu, w którym od czasu do czasu piszę jakiś krótki, krótki artykuł. Tego typu artefaktów można tutaj umieścić wiele, w zależności od tego, co chcecie Państwo zaprezentować, kim chcecie Państwo być online. Widzimy zatem, że powstał pewien produkt, e-portfolio, moja strona internetowa, przy pomocy której prezentuję siebie, swoje umiejętności. Ale aby do tego doszło, musiał zajść pewien proces. W moim przekonaniu jest on niezwykle ważny i dużo ważniejszy niż ten rezultat, który y, otrzymamy. Moje e-portfolio zostało stworzone i jest w tej fazie cały czas, w fazie procesu. Nie jest produktem. Y, to znaczy, że tworzę je cały czas, ale tylko i wyłącznie dla siebie. Nie zamierzam go nikomu pokazywać. Jest ono dla mnie bardzo ważne, bo uświadamia mi, jak wiele już wiem, ale jak wiele jeszcze przede mną. Nie muszę go nikomu pokazywać. Oczywiście istnieje bezpośredni związek między tym, co wytworzymy, między tym produktem, a sposobem, a tą drogą, w jaki do, w ja-, za pomocą której dojdziemy do stworzenia danego, danego produktu. Co się dzieje podczas tego procesu? Uczymy się i to bardzo, bardzo intensywnie. Nawet ta najprostsza czynność, jak wybór elementów do mojego portfolio, czyli podjęcie tej ważkiej decyzji, co ja tak naprawdę potrafię i co ja mogę zaprezentować, w jaki sposób udowodnię online, że coś umiem, że jestem w czymś no, dość dobra. Jak to zrobić? Zmierzenie się z własnym poczuciem niskiej lub zbyt wysokiej wartości, selekcja artefaktów pod kątem celu e-portfolio.
I wreszcie ten, te, wiele tych elementów, które wypisałam tutaj, y, których głównym motorem jest refleksja. Muszę na, za każdym razem zastanowić się, dlaczego i po co ja dany element umieszczam. Czego dowiedzą się ode, o mnie Państwo, oglądając mój bilet na pociąg? Pewnie niczego. Czego się dowiecie Państwo y, o mnie, kiedy zobaczycie krótkie moje wystąpienie albo pobierzecie sobie dokument, w którym jest na przykład scenariusz warsztatów, które zaprojektowałam. Zamiast czczych deklaracji, które często pojawiają się w C V, będziecie Państwo mogli zobaczyć no, namacalne dowody, a to lubimy zawsze, prawda, żeby mieć dowód na, na, na tą deklarację. W e-portfolio znajdziecie Państwo wiele elementów takich prorozwojowych. Refleksja to najważniejsze bodajże. E, Miejsce na informację zwrotną, miejsce na umieszczanie konstruktywnych informacji dla twórcy e-portfolio przez różne osoby, przez tutorów na przykład, przez inne ważne, ważne osoby, które pojawiają się w procesie szkoleniowym. Być może dla Państwa również istotne mogą być umiejętności cyfrowe, które są kształtowane w trakcie tworzenia e-portfolio. Rozwój wydarza się poza strefą komfortu, prawda? Więc jeżeli dla Państwa technologie nie są czymś przyjemnym, to może warto się z nimi zmierzyć, wykorzystując to, co jest Państwa mocną stroną, czyli chęć rozwoju, chęć doskonalenia się i połączyć to z tym, co niestety nieuniknione, czyli z technologiami. Spróbować jakoś te dwa, zdawałoby się, zupełnie obce sobie światy złączyć w jakąś jedną wartościową całość. Bardzo lubię ten rysunek, to klocki. One się pojawiały wielokrotnie na, podczas dzisiejszych prezentacji, no więc nie może ich zabraknąć i na mojej. Z tych klocków, czyli z artefaktów, z Państwa pracy, można złożyć swoje portfolio, swój wizerunek. Ten wygląda w ten sposób, ale każdy z Państwa te klocki może ułożyć w dowolny sposób, tak jak mu w duszy gra i tak jak chce zaprezentować siebie online. Chciałabym podzielić się dwoma zasobami, które mogą być dla Państwa interesujące. Pierwszy z nich to portal Europortfolio. A G H jest zaangażowany w jego tworzenie. Tutaj znajdziecie Państwo mnóstwo materiałów na temat e-portfolio w bardzo różnych kontekstach, zawodowym, edukacyjnym, też trenerskim. Mapy organizacji, mnóstwo kontaktów, mam nadzieję, że dużo ciekawych informacji, bardzo praktycznych.
Drugi element, który może być dla Państwa ciekawy, to otwarty kurs. Otwarty to znaczy, że jest on dostępny na otwartej licencji Creative Commons. Możecie Państwo z niego dowolnie korzystać pod warunkiem podania autorstwa. Kurs na platformie e-learningowej Moodle. Jeżeli ktoś z Państwa ma do niej dostęp, można go ściągnąć i po prostu poprowadzić ten kurs u siebie, a może po prostu poczytać materiały w nim zawarte. Bardzo proste informacje na temat e-portfolio, które pozwolą Państwu zorientować się, czy ta metoda pracy, pracy online jest dla Państwa wartościowa. A może dla Państwa organizacji, może nie będziecie tworzyć swojego e-portfolio, ale zamiast zastanawiać się nad tym, jak stworzyć stronę internetową mojej firmy, może zamiast strony internetowej firmy zrobicie Państwo e-portfolio, pokazując, jakie umiejętności, jaki potencjał drzemie w danej instytucji, organizacji czy przedsiębiorstwie.